Twoją pasją są zwierzęta? Jesteś osobą empatyczną? Odznaczasz się cierpliwością i masz mocną psychikę? Jeśli na wszystkie te pytania odpowiedziałeś tak, to posiadasz idealne cechy do pracy w zawodzie technika weterynarii. W zawodzie, bez którego funkcjonowanie większości lecznic dla zwierząt byłoby dzisiaj niemożliwe. Na początek wyjaśnijmy, czym różni się zawód technika weterynarii od lekarza weterynarii. Technikiem weterynarii jest osoba, która ukończyła pięcioletnie technikum weterynaryjne. Lekarzem weterynarii natomiast może zostać absolwent wyższych studiów na kierunku medycyny weterynaryjnej trwających pięć i pół roku. W praktyce zawodowej technik weterynarii jest asystentem lekarza weterynarii. Podstawowym obowiązkiem technika jest opieka nad pacjentami, którymi są zarówno domowi pupile, jak i zwierzęta gospodarskie. Ponadto technicy posiadają odpowiednią wiedzę w zakresie pobierania próbek laboratoryjnych i ich analizy. Asystent weterynarza musi umieć wykonywać zabiegi pielęgnacyjne, zwłaszcza u zwierząt gospodarskich. Opanowanie umiejętności prawidłowego korygowania racic, kopyt i rogów to jedno z takich wyzwań. Technik weterynarii jest wyszkolony w zakresie pierwszej pomocy w sytuacji bezpośredniego zagrożenia życia zwierzęcia. Jest też uprawniony do podawania leków zaordynowanych przez lekarza weterynarii. Do zadań technika należy przygotowanie pacjentów do zabiegów chirurgicznych i asystowanie w trakcie operacji, jak również czuwanie nad pacjentem po zabiegu. Technik weterynarii nie może natomiast udzielać porad medycznych, przepisywać lekarstw na receptę oraz samodzielnie przeprowadzać zabiegów operacyjnych i dokonywać eutanazji zwierząt. Jak widać, zakres obowiązków technika weterynarii jest bardzo szeroki. Dobrze wyszkoleni technicy są poszukiwani przez różnych pracodawców. Większość techników zatrudnia się w roli asystentów w lecznicach i schroniskach dla zwierząt oraz w ogrodach zoologicznych. Co ciekawe, posiadając ten tytuł zawodowy, można pracować także jako weterynaryjny kontroler sanitarny, laborant weterynaryjny i kontroler higieny mięsa w zakładach przetwórstwa mięsnego, fermach i gospodarstwach hodowlanych. Część absolwentów tego kierunku jest właścicielami gospodarstw rolniczych i hodowlanych. Wybór kierunku czasem podyktowany jest chęcią sprawdzenia swoich predyspozycji zawodowych i zweryfikowania posiadanych umiejętności w różnych sytuacjach. Dla części osób to również teoretyczne i praktyczne przygotowanie do studiów weterynaryjnych.
W Zespole Szkół w Iwoniczu, gdzie prowadzona jest nauka na kierunku technik weterynarii, uczy się młodzież, która na co dzień ma kontakt z osobami pracującymi w zawodzie. Oprócz bogatego programu zajęć teoretycznych, uczniowie odbywają praktyki w gabinetach weterynaryjnych u uznanych lekarzy weterynarii oraz w renomowanych lecznicach dla zwierząt gospodarskich. Uczniowie mają również okazję poznać specyfikę pracy w najważniejszych na Podkarpaciu instytucjach zajmujących się kontrolą sanitarną. Z kolei dobra współpraca z Państwową Akademią Nauk Stosowanych w Krośnie pozwala prowadzić zajęcia i praktyki laboratoryjne na poziomie uczelni wyższej. Nauka kierunku technik weterynarii w szkołach takich jak Zespół Szkół w Iwoniczu gwarantuje ich absolwentom zdobycie niezbędnych kwalifikacji zawodowych, wiedzy i umiejętności, które pozwolą im być konkurencyjnymi na zmieniającym się rynku pracy.